Tesla dysponuje obecnie najbardziej zaawansowanym autopilotem, jaki można mieć w swoim samochodzie. Mowa o systemie do w pełni autonomicznej jazdy, tak zwanym oprogramowaniu F S D. Autopilot kieruje samochodem z punktu A do punktu B, jednak wymaga stałego nadzoru kierowcy i w razie potrzeby natychmiastowego przejęcia kontroli. Tym samym w momencie, gdy system popełni błąd, a kierowca nie zdąży zareagować i dojdzie do wypadku, to cała odpowiedzialność jest rzucana na kierowcę. Jednak to nie jedyna kontrowersja wokół tego systemu. Tesla dopuszczała się wręcz manipulacji, pokazując nagrania z działania oprogramowania. A Elon wielokrotnie obiecywał, że oprogramowanie będzie kierowało pojazdem bezpieczniej, niż mógłby to robić przeciętny kierowca. Jak dotąd jednak nigdy nie realizując terminu tych obietnic. Jednak na chwilę obecną oprogramowanie jest bardzo zaawansowane, a z każdym miesiącem staje się coraz lepsze. Coraz częściej można zobaczyć, że samochód pokonuje trasę bez interwencji kierowcy. Na ekranie widzicie przykład takiego przejazdu. Przejazd jest wykonany w stu procentach przez pojazd, a kierowca jedynie nadzoruje jego działanie. W przypiętym komentarzu znajdziecie link do całości nagrania i więcej szczegółów. Na początek warto wyjaśnić, że Tesla posiada kilka wersji autopilota. Warto to sprecyzować, ponieważ czasami można usłyszeć na przykład o wypadkach związanych z autopilotem, w których pojazd dosłownie z całą prędkością wjeżdża w stojącą na drodze przeszkodę. I w dziewięćdziesięciu dziewięciu procentach przypadków nie jest to oprogramowanie do autonomicznej jazdy. Po pierwsze, oprogramowanie F S D nie jest dostępne w Europie. Co prawda można zakupić takie oprogramowanie, jednak jedyne co się wtedy otrzymuje to obietnicę produktu, a nie sam produkt. Co również jest bardzo kontrowersyjne. W Polsce koszt takiego oprogramowania to trzydzieści dziewięć tysięcy złotych. Klient więc płaci duże pieniądze praktycznie za nic. Jednak F S D jest dostępne w Stanach Zjednoczonych i w Kanadzie. I tam, płacąc za oprogramowanie, otrzymuje się dostęp do wersji beta, która, jak wspomniałem, wymaga stałego skupienia kierowcy i nadzorowania. Dosłownie jedna z kamer w pojeździe jest nakierowana na kierowcę i monitoruje, czy aby na pewno patrzy na drogę. Odwrócenie wzroku może skutkować tym, że dostęp do oprogramowania zostanie zablokowany. Wypadki więc z udziałem autopilota najczęściej nie dotyczą wersji do autonomicznej jazdy, a wersji podstawowej. Na polskim YouTubie są filmy, które recenzują autopilota. I to nie jest oprogramowanie F S D, a zwykły autopilot, którego nie można porównywać z możliwościami oprogramowania do samodzielnej jazdy. Oprogramowanie F S D to oddzielny produkt, który jest kompletnie innym softwarem, na chwilę obecną niedostępnym na naszym kontynencie.
Autonomię autopilota dzieli się na kilka poziomów. Najwyższy poziom to piąty. Na którym poziomie autonomii jest więc Tesla? Poziom piąty to autonomia zdolna do samodzielnej jazdy w każdych warunkach. Innymi słowy, w ogóle niepotrzebny jest kierowca. Jak łatwo się domyślić, nikomu się jeszcze nie udało tego osiągnąć. Poziom czwarty to autonomia zdolna do samodzielnej jazdy, ale tylko w określonych warunkach. Kierowca również nie jest potrzebny. Tą autonomię udało się uzyskać kilku firmom. Za lidera uznaje się Waymo. Tak udało się uzyskać tak zaawansowane i bezpieczne oprogramowanie, że uzyskano pozwolenie na poruszanie się tych samochodów bez kierowcy, ale tylko w określonych warunkach. Trzeci poziom autonomii wymaga kierowcy, jednak może on oderwać wzrok i być skupiony na czymś innym, a gdy oprogramowanie będzie wymagało przejęcia kontroli przez kierowcę, to będzie on musiał być odpowiednio wcześniej powiadomiony. Takim oprogramowaniem dysponuje na przykład Mercedes. Tesla jest dopiero na poziomie drugim. Poziom drugi wymaga stałego skupienia kierowcy. Z pozoru więc Tesla jest z tyłu nawet za Mercedesem, jednak Tesla kieruje, a raczej stara się kierować pojazdem z punktu A do punktu B. Technologia Mercedesa, która jest poziom wyżej, w rzeczywistości nie może się z tym równać. Oprogramowanie Mercedesa umożliwia jazdę autonomiczną, ale w bardzo ograniczonych warunkach, takich jak korek na autostradzie. Dlatego kierowca może oderwać wzrok, ponieważ trudno, żeby w takich warunkach mogło się coś złego wydarzyć. Przed Teslą jest więc tylko na papierze. W rzeczywistości nie ma co porównywać. Oprogramowanie Tesli nie potrzebuje specjalnych warunków do uruchomienia. F S D nie da się uruchomić jedynie gdy występują na przykład silne opady lub warunki atmosferyczne są naprawdę kiepskie. Dlaczego więc Tesla jest tylko na drugim poziomie autonomii? Powód jest prosty. Celem Tesli jest uzyskanie w pełni autonomicznej jazdy bez udziału kierowcy. Jednak żeby taką autonomię otrzymać, oprogramowanie musi działać bezbłędnie, co na chwilę obecną nie zostało osiągnięte i nie wiadomo, czy w ogóle będzie osiągnięte. Tesla więc zrzuca odpowiedzialność na kierowcę w przypadku błędu systemu. Umożliwia to testowanie oprogramowania praktycznie w każdych warunkach i zbieranie ogromnych ilości danych, które służą do dalszego ulepszania oprogramowania. Waymo, tak jak wspomniałem wcześniej, doszło do punktu, w którym kierowca został wyeliminowany. Można więc założyć, że ich technologia jest znacznie lepsza. I w rzeczywistości tak jest, ale są pewne szczegóły, które sprawiają, że nie jest to tak klarowne dla wszystkich. Po pierwsze, Waymo korzysta ze znacznie większej ilości czujników, a Tesla tylko z kamer, co jest również kontrowersyjne. Waymo udowodniło, że na chwilę obecną da się osiągnąć czwarty poziom autonomii, ale niezbędne są dodatkowe czujniki. A Tesla podąża pod prąd, twierdząc, że wystarczą kamery, a te są bardziej narażone na przykład na warunki zewnętrzne i często mniej dokładne.
Tesla używała jeszcze radaru, ale Musk uznał, że jest to zbędne i firma przestała montować radar w nowych samochodach. Obecnie oprogramowanie w ogóle z niego nie korzysta. Nawet w starszych samochodach, gdzie radar został fabrycznie zamontowany. W dodatku Waymo korzysta z dokładnych map otoczenia. Czyli Waymo, żeby wypuścić swoje samochody na dany rejon, musi wcześniej dokładnie zmapować obszar. Mówiąc wprost, potrzebują dokładnych informacji na temat położenia znaków, skrzyżowań i pasów ruchu, więc samochód nie polega wyłącznie na tym, co zarejestrują czujniki. Sprawia to, że samochody Waymo nie mogą poruszać się w dowolne miejsce. Do pełnego działania potrzebują dokładnych danych otoczenia. I pomimo tylu czujników i dokładnych map, te samochody też nie działają idealnie. Zdarzają się problemy, jednak działają wystarczająco dobrze, żeby mogły się bezpiecznie poruszać bez kierowcy. Oprogramowanie Tesli nie jest ograniczone do określonego obszaru i działa praktycznie wszędzie. Gdyby więc Tesli udało się kiedyś rozwinąć oprogramowanie na tyle, że pojazd poruszałby się znacznie bezpieczniej niż człowiek, to automatycznie staliby się niekwestionowanym liderem w tej branży. Na drogach już teraz poruszają się miliony Tesli, a każda z nich mogłaby się poruszać samodzielnie. I taki właśnie cel wyznaczył Musk. Jednak, tak jak wspomniałem na początku, nie jest to takie piękne. Tesla rozpoczęła sprzedaż oprogramowania F S D w dwa tysiące szesnastym roku, a oprogramowanie dalej nie działa wystarczająco dobrze. W dodatku w tym samym roku Tesla wypuściła słynne już nagranie, jak samochód pokonuje samodzielnie trasę pod nadzorem kierowcy. W rzeczywistości nagranie było mocno zmanipulowane i zwyczajnie wprowadzało klienta w błąd. Cztery lata od rozpoczęcia sprzedaży, czyli w dwa tysiące dwudziestym roku, oprogramowanie w wersji beta zaczęło trafiać do klientów. W dodatku nie do wszystkich klientów, a do specjalnie wybranej grupy, która jeździła znacznie bezpieczniej niż przeciętny kierowca. Co jest znowu kontrowersyjne. Klienci zapłacili sporo pieniędzy za oprogramowanie, a po czterech latach wąska grupa dostała dostęp. I grupa ta zaczęła służyć jako testerzy, którzy zbierali dane niezbędne do dalszego rozwoju oprogramowania, ryzykując własnym zdrowiem, a gdyby doszło do wypadku, to tak jak wspomniałem, cała odpowiedzialność spada na klienta. Od roku dwa tysiące dwudziestego można więc znaleźć nagrania z używania tego oprogramowania i samemu prześledzić, jak bardzo firma poszła naprzód przez te kilka lat. Obecnie oprogramowanie jest dostępne dla wszystkich, którzy znajdują się w Stanach Zjednoczonych i w Kanadzie. Wystarczy zapłacić. Jednak aktualizacja oprogramowania wciąż jako pierwsza dostaje wąska grupa kierowców, a gdy wersja staje się wystarczająco dobra, to trafia do wszystkich.
W tym roku minie osiem lat od rozpoczęcia sprzedaży. Oprogramowanie jednak staje się naprawdę bardzo dobre. A najnowsza, czyli dwunasta wersja, aktualnie testowana przez pracowników i wąską grupę klientów, wydaje się być kolejnym dużym krokiem. Czego więc można się spodziewać w przyszłości? W najbliższych miesiącach dwunasta wersja oprogramowania trafi do około czterystu tysięcy samochodów. Jest to również pierwsza wersja, która ma przestać być oznaczana jako wersja beta. Pojawia się również coraz więcej informacji, że oprogramowanie trafi w końcu do Europy. dwa tysiące dwudziesty piąty wydaje się być pierwszym możliwym terminem. Całkiem więc możliwe, że w końcu zobaczymy to oprogramowanie w Polsce. Możemy się więc spodziewać, że Tesla będzie udostępniała oprogramowanie coraz większej ilości osób i tym samym zbierała jeszcze więcej danych niezbędnych do dalszego rozwoju. Jednak największym pytaniem wciąż pozostaje, czy da się otrzymać tak niezawodny system, korzystając jedynie z kamer, że kierowca stanie się zbędny. I na ile jest to odległa przyszłość.